Wow, Jerry, ale super trik! Niezły jesteś, Jerry. Ktoś potrzebuje super ciężarówki. Jedźmy, Carl! Carl, MonsterTruck Marley przebił wszystkie cztery opony. To wielka tragedia, bo dzisiaj ma występować na naszym torze wyścigowym. Massimo chciał wymienić jego opony, ale Marley jest za ciężki, żeby go podnieść. Pomożesz mu, Carl?
Hey! Hmm. Hmm. Uh-huh.
Superciężarówko, pomożesz Massimo? Te opony są bardzo ciężkie.
Uh-huh. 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 Hmm. Hmm. Mm-hmm.
O, o, chyba nie tego chcieliśmy. Potrzebny nam jest silny pojazd.
Huh.
Będziesz się transformował, Carl? Super!
Aha.
Oczywiście! MonsterTruck! Teraz będziesz niesamowicie silny! Nieźle, Carl! Dobra robota! Jeszcze tylko dwie opony. Wow, super ciężarówko, jesteś silniejszy niż myśleliśmy. Dobra robota, super ciężarówko. Nowe opony są już na miejscu. Teraz musimy podnieść Marleya, żeby wymienić mu opony. Spróbujesz, super ciężarówko? O nie, nawet ty nie jesteś w stanie podnieść Marleya. I co teraz zrobimy? Sam podniesiesz Marleya? Wow! Okej, podnieśmy tego wielkiego Monster Trucka. Massimo, teraz możesz zmienić opony.
Świetna robota! Zostały jeszcze tylko dwie! Fantastycznie! Marley ma komplet nowych opon! Te nowe koła są fenomenalne! Haha! Dziękujemy, superciężarówko! Hej, dzieciaczki! Na co się tak patrzycie? O wow, jaka piękna choinka! Świetna robota, Kari. Twoja choinka wygląda fenomenalnie. Twoi goście będą zachwyceni. Zgadza się, czekają was jeszcze prezenty. Święty Mikołaj dał prezenty Penny, a ona właśnie do nas leci. Cieszycie się, dzieciaczki? Hej, Penny. Wieziesz prezenty na Boże Narodzenie prosto do cukierni Kari? O nie, co to za dźwięk? Jest jakiś problem? Penny, ostrożnie. Twoja tylna klapa jest otwarta. O nie! Prezenty ci wypadły! Karl, dobrze, że jesteś. Penny ma kłopoty. Potrzebuje pomocy super ciężarówki. Zobacz, super ciężarówko, Penny jest tam. Głowa do góry, Penny. Super ciężarówka jest tu, żeby ci pomóc. Penny leciała z prezentami dla dzieciaczków na Boże Narodzenie, kiedy jej tylnia klapa się otworzyła i wszystkie prezenty wyleciały do miasta. Musimy je odzyskać. Musimy to zrobić jeszcze dzisiaj. Dasz radę, super ciężarówko? A zatem transformujemy się!
Dalej, super ciężarówko. Czas nam szybko ucieka. Hmm, jesteś pewien, że to był dobry pomysł, żeby przetransformować się w wywrotkę? Może powinieneś stać się wyścigówką, co? Są tu jakieś prezenty? A, jest! Zobacz, obok ciebie! Szybko, superciężarówko, szybko go załaduj i lecimy szukać następne. Super! Pozostał jeszcze tylko jeden do odnalezienia. Pewnie jest w parku. Widzisz gdzieś ten ostatni prezent, superciężarówko? Jesteś pewien, że go tu nie ma? A spójrz za siebie. Tam jest, na tym drzewie. Ale jak po niego sięgniesz? Hmm, to chyba nie podziała, superciężarówko. Nie ma szans. Obawiam się, że będziesz musiał użyć swojego gadżetu. Wow, to świetny pomysł! Okej, okej, wystarczy już tej zabawy. Mamy zadanie. Nasze spotkanie za chwilę się zaczyna. Szybko złapmy ten prezent i wracajmy do Kari. Dobra robota.
Oh no. Hey hey.
Lećmy teraz z powrotem do dzieciaczków. Głowa do góry, Kerry. Superciężarówka niebawem tu będzie. Ho, ho, ho! Nadjeżdża super ciężarówka! Czy wszyscy byli grzeczni w tym roku? W takim razie mam dla was prezenty. Wesołych świąt, moi drodzy! Wow! Trenujecie wyścigi? Czad, ty jesteś już gotowy.
Uh-huh.
O, chyba coś się dzieje. Jedźmy zobaczyć, co to jest.
Mm. Ah.
Ten samochodzik wjeżdża do kosza balonu. Ale on nie wie, jak nim sterować. O nie, balon się unosi. Musimy go ściągnąć na ziemię.
Oh. Hmm. Uh-huh. Oh.
Już dobrze, możesz wyskoczyć. Superciężarówka cię złapie.
Mhm. Aha. Ha.
Dobra robota, Carl.
Oh.
Może jak zdmuchniemy ten ogień, balon zejdzie na ziemię.
Uh-huh.
Tak jest, czas na transformację.
Ha.
Teraz możesz tam wskoczyć.
Ah. Oh.
Teraz, superciężarówko, teraz!
Aha. Ha.
Udało się!
Mhm. Ha.
Wszystko w porządku, maluchu?
Oh. Uh-uh-uh.
Nie będzie mu łatwo zjechać z tej skały.
Hmm.
Jak uratujemy tego malucha?
Aha. Ah.
Tak jest, spadochron!
Mhm. Mhm.
Tak będzie bezpiecznie. Dalej, maluchu!
Oh.
Tylko ostrożnie, powolutku.
Ha. Ah. Ah.
Okej, jesteś już gotowy. Wow! Hej! Ha? A, super ciężarówka jest trampoliną. Ale mamy frajdę! Juhu!
Mhm.
No, no, Janis, tylko uważaj. A, mamy cię. Myślałeś kiedyś, żeby zostać kaskaderką?
Hey.
Ktoś potrzebuje pomocy.
Mhm.
Jedźmy!
Uh-huh.
Karl, dzieciaczki są w tarapatach. Latały sobie balonem na gorące powietrze i utknęły na młynie diabelskim. Jeden samochodzik nie zdążył wyskoczyć i teraz tam utknął.
Mm. Mhm.
Super ciężarówko, koło wciąż się obraca.
Mm.
Szybko, tam jest wyłącznik. Całe szczęście. Teraz musimy ściągnąć tego dzieciaczka.
Hmm.
Masz jakąś specjalną transformację?
Hmm. Uh-huh.
Ciężarówka transportowa? To jest super!
Mhm.
Uh-huh.
Już dobrze, mój mały przyjacielu. Superciężarówka zaraz cię uratuje. Musisz skoczyć na platformę. Śmiało. Superciężarówko, musisz przekonać tego malucha, żeby skoczył.
Hey. Uh-huh. Mm-hmm.
Haha, wiedziałem, że ci się uda. Witaj z powrotem na ziemi, mój drogi. O, witaj, Massimo. Massimo chciałby zbadać ten balon i zobaczyć, czy może go naprawić. Mógłbyś go podnieść, superciężarówko?
Uh-huh. Uh-huh.
Massimo twierdzi, że balon jest okej. Trzeba go tylko napełnić gorącym powietrzem.
Hmm.
Może więc użyjemy gadżeciku? Super silniki odrzutowe? Oczywiście!
Hey.
One wydmuchują gorące powietrze.
Uh-huh.
Balon się napełnia. Trzymaj go mocno, Massimo. Brawo, moi przyjaciele! Dziękujemy ci, superciężarówko. I lecimy! Trzymajcie się, superciężarówka zaraz zrobi triczka. Haha, miłego lotu! Wow, to było niesamowite! Jesteście jak kaskaderzy z filmów! Oho, chyba ktoś ma kłopoty w mieście. Potrzebujemy super ciężarówki!
Uh-huh.
Carrie upiekła przepiękny tort na urodziny Amber. Walter miał dostarczyć te ciasto do szpitala. Ale dzisiaj mamy taki upał, że zanim tam dojedzie, ciasto się roztopi. Super ciężarówko, musisz uratować imprezę urodzinową Amber.
Uh-huh.
Te ciasto nie może się stopić.
Uh-huh.
Upał dzisiaj jest nie do zniesienia. Zobacz, superciężarówko, Walter pokaże ci, jak szybko się topi te ciasto. Jak przetransportujemy je do szpitala.
Hum. Ha.
Będziesz się transformował? Ale klawo!
Ha.
Super pociąg? Ale ekstra!
Ha ha. I am a bobo.
Walter, weź teraz te ciasto i wjedź z nim do wagonu superciężarówki. Tam jest chłodno. Okej, superciężarówko, jedziemy do szpitala.
Hey hey.
Co się stało, superciężarówko? Czemu się zatrzymałeś?
Malemaya.
O nie, tory są w remoncie. Będziesz musiał jechać naokoło.
Aha. Ah, Yamanawa. Hmm. Mm-hmm.
O nie, Walter zapomniał zabrać świeczki. I co teraz z tym zrobimy? Superciężarówko, zatrzymaj się! On ciebie nie słyszy. Kerry, użyj skrótu, żeby dogonić superciężarówkę. O nie, Kerry, uważaj! Mamy wypadek! Carl, hamuj! Za szybko pędzisz, chyba nie zdążysz się zatrzymać.
Malemaya.
Użyj swojego gadżetu! Dalej!
Oh.
Carl, twoje hamulce się przegrzewają! Jest! Udało się! Carl jest bezpieczna! Wszystkiego najlepszego, Amber!
Ah, Balaba.
Haha, świetny pomysł, Frank. Idealny na tak gorący dzień.
Ho.
A ty, superciężarówko, znowu nas uratowałeś.
Yabba.
Hej, Jerry, chcesz pobić rekord szybkości?
Ben, nie martw się, że nie jesteś taki szybki. Potrafisz robić wiele innych rzeczy. Chcesz jeszcze raz się ścigać? Ben, gdzie byłeś? Wziąłeś zbiornik energii z ratusza? Ale to może być niebezpieczne. Co? Nie możesz zwolnić? O nie! Carl, mamy problem. Ben nie może się zatrzymać, bo użył zbiornika energii z ratusza. Musisz mu jakoś pomóc.
Hey, hey. Huh. Hmm. Huh. Huh. Hmm. Huh. Huh. Kappa.
Superciężarówko, Ben jedzie zbyt szybko.
Hmm. Huh.
Może masz jakąś transformację, która pomoże ci go dogonić?
Uh. Hmm? Hey, hey. Hmm. Oh.
Wow, tylko ostrożnie, superciężarówko.
Hmm. Hmm.
Super ciężarówko, musisz go natychmiast zatrzymać. On się zbliża do podnoszącego się mostu. Ben, uważaj! Most jeszcze się nie zamknął. Super ciężarówko, chyba będziesz musiał wykorzystać jeden ze swoich gadżetów.
Maneme. Enato.
Mechaniczne ramię? Genialne! Ben, nie panikuj! To tylko super ciężarówka, która powstrzymuje cię przed wjechaniem na ten otwarty most! Uff, całe szczęście, że ten most zdołał się zamknąć. Super ciężarówko, mam nadzieję, że masz plan B. Uważaj! Wow!
Michumo. Kapa.
Wow, ale trafiłeś! Ben, jesteś już bezpieczny.
Morati Kapa.
Dziękujemy, superciężarówko. Uratowałeś nasze miasto.
Kapa. Maneme.
Do zobaczenia, przyjaciele.